Witam bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony KL209. Dzisiaj mamy bodajże, tak co właśnie patrzę, dziś mamy dosyć, jak tu mniej więcej, tutaj mniej więcej widzicie, jest dosyć mroźno dzisiaj. Dzisiaj jest dosyć mroźno, bo oczywiście jest, jakby to powiedzieć, śnieg. No niestety, u mnie niestety spadł śnieg i dziś oczywiście mamy tak. Dziś oczywiście mamy czwartek, czyli 7 stycznia. To już jest praktycznie, jak tu mniej więcej widzimy, no praktycznie powoli się zbliżamy do wiosny, ale jeszcze nie. No właśnie, co słychać praktycznie u naszych roślin w tych ogólnych czasach? Jak tu mniej więcej widzimy, mamy tutaj dwa amaryllisy, tak zwane zwartnice. Mamy tutaj agawę jedna, no niestety musiałem ją niestety przesadzić i musiałem ją niestety ukorzenić, bo miała niestety wypadek. Tu są kolejne agawy. To jak mniej więcej widzimy, są trzy agawy. Tu mamy oczywiście palmę daktylową. No, oczywiście to był sukces, że ona w ogóle wykiełkowała, bo nie wiedziałem czemu. <clears throat> Tu mamy grudnika, tak zwany kwiat bożonarodzeniowy. Tak wam pokażę na przykładowo, bo tu jest coś, bo tu też coś kiełkuje. Dlaczego ja to oczywiście zawinąłem właśnie woreczkiem? Dlaczego? Żeby po prostu miał swój taki system, żeby po prostu lepiej kiełkowało. I jak widzimy, mamy tutaj już, no zobaczcie, jest trochę, widzowie. O, widzicie, już się coś powoli robi, czyli woreczek jednak pomaga, tak jak mniej więcej ktoś opisywał, ktoś tam mówił, że woreczek zawsze trzeba zrobić, przykryć, żeby to po prostu się jakoś tam zrobiło. Oczywiście to była mandarynka, tak? To żółte to oczywiście była mandarynka. Tutaj co mamy? Tu mamy oczywiście pomelo. I jak... Tak, jest. Są sadzonki, są, są, są. Zobaczcie. Spójrzcie, patrzcie. Widzicie to? Korzenie wyrastają. Troszkę to wbiję. Ja to potem podleję. O, teraz zobaczę, czy to tak ten. Dobra, niech to tak jest. Niech jeszcze się hartuje, bo to tam będę później sprawdzał. Oczywiście to było pomelo. Tu mamy oczywiście kaki. Kaki to jest oczywiście podobne do pomidorów. Nie wiem, czy tutaj mogę zajrzeć. Tak na z grubsza wezmę. Kaki jak tam wygląda. Zaraz sprawdzimy. O, widać, że się też hartowało bardzo ładnie. Zobaczcie. Widać, że już nasiona idą. Tak trochę z grubsza widać, prawda?
Jeśli nie widać, to najwyżej napiszcie w komentarzach. Ja tutaj może wezmę kamerę, włożę do torby. O, zobaczcie, już powoli idą nasiona. Ja to po prostu zamknę. O, tak. Zobaczmy. Momencik, bo tu ktoś do mnie dzwoni. Momencik, momencik. Tu mamy drugie kaki. Bardzo mnie to cieszy, że tak wszystko idzie ładnie, elegancko. No i oczywiście tutaj mamy kiwi, które praktycznie nie wiem, czy weszło, czy jak. Tu mamy banany. Tak, tutaj trochę przez folię wam pokażę. Widać, że się zahartowało, bardzo mnie to cieszy. No, tu widzimy, mamy plamę. Tak to wam z grubsza pokażę, bo nie chcę po prostu tego zniszczyć i nie chcę po prostu tego, jakby to powiedzieć, zdeforminować tam, zniszczyć. Tak wam pokażę z grubsza, że widać, że wszystko idzie elegancko. Dobra. Ok, to zasłaniam. Dobra. Tu mamy oczywiście cytryny, to jest taki, jakby to powiedzieć, krótki przegląd tych roślin. Cytryny, tak? Największa cytryna to jest właśnie ta, co tu mniej więcej pokażę wam ta. Pewnie chcecie wiedzieć, jak tam u mojej mandarynki. No, zobaczcie, sam efekt skrzepu pokazał, że jest bardzo solidna. Tu mamy też bananowca. A tutaj, drodzy widzowie, mamy gwiazdę betlejemską. Tu mamy oczywiście gwiazdę betlejemską. To troszkę tak z grubsza pokazałem, jak to ten. Tak, aha, no właśnie. Pewnie chcecie wiedzieć pewnie, co tam słychać u róży, ale to będzie osobny materiał, jeśli chodzi o róże. Także jeśli chodzi o róże, to zapraszam mniej więcej za parę dni. Powinien się materiał pokazać o róży. Także niestety będę musiał, niestety widzowie, kończyć. To był taki, jakby to powiedzieć, krótki przegląd. 5,5 minuty, czy tam 6 minut. Także wam dziękuję za uwagę. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału Kal na YouTube. Oczywiście do zostawienia łapki w górę, jeśli się oczywiście materiał podobał. Jeżeli oczywiście chcecie być na bieżąco, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję po prostu tak ten. Także dziękuję wam za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach ogrodniczych. No i może, że już tak dziś wkrótce też zapraszam na materiały też graficzne z cyklu, też programy graficzne czy czegoś tam innego. Także dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia do następnych tutoriali, czy też do następnych materiałów.